Witajcie w naszej kuchni. Dzisiaj Kotlet TV pokaże Wam, jak przygotować rewelacyjne, pyszne sle z grilla z kawałkami mozzarelli i pomidorka. Są naprawdę wyśmienite, a ich przygotowanie zajmie Wam góra 5 minut. Zachęcam Was gorąco do ich spróbowania, a po więcej przepisów zapraszam na stronę www.kotlet.tv. Smacznego!
Zaczynam od podzielenia piersi kurczaka na mniejsze części. Następnie przy pomocy tłuczka do mięsa lekko je rozbijam. Smaruję z obydwu stron oliwą, a następnie posypuję solą i obficie pieprzem. Przygotowuję również mozzarellę, którą kroję na mniejsze części, oraz pomidora. Na rozgrzanym grillu układam kawałki kurczaka i grilluję, aż będą rumiane z jednej strony. Wtedy obracam na drugą stronę i układam po kawałku mozzarelli. W czasie, kiedy nasz kurczak będzie się rumienić, mozzarella akurat się rozpuści. Na wierzch kładę również po kawałku pomidora i posypuję świeżą lub suszoną bazylią. Teraz czekam jeszcze chwilkę, aż mozzarella się rozpuści i gotowe. Danie jest wyśmienite i na pewno zaskoczycie nim gości, mimo że pomysł jest bardzo prosty. Zachęcam Was również do odwiedzenia naszej strony www.kotlet.tv. Smacznego!